Siemano widzowie, jesteśmy jeszcze na robocie z Łukaszem. 2 dni byliśmy w hotelu. Wiecie, luksusy, szwedzki stół. <laughs> Idziemy teraz do sklepu. O. Tak wam pokazywałem. Tak wam pokazywaliśmy w pierwszym odcinku, stała chałupa i chałupy nie ma. Idziemy właśnie teraz do sklepu, widzowie. Tam sterta drzewa, widzicie? O, w tym miejscu. O Grzesiu dalej nic nie wiadomo. W sumie nie ma nas już 3 dni w Sosnowcu, to może jest pod tym.
No, może jest.
Siedzi sobie na ławeczkach.
I browarka pije?
A nie, pewnie jakby się pojawił, to zaraz byśmy telefony dostali.
No właśnie.
To jego wszyscy znają. W całym Ełku.
<laughs>
No i tak jak mówię, widzowie, 2 dni musieliśmy być na hotelu, ono się przedłużyło. A nie było czasu nagrywać, bo przyszliśmy zmęczeni. Wykąpaliśmy się, zjedliśmy. Trochę śmiechów. Graliśmy wczoraj z Łukaszem.
No i rozwalił karton od bilarda, od kuli.
Wczoraj graliśmy z Łukaszem w bilarda, ograłem go. A
Tak. Tylko rzucał wszystkie kule sam osobiście.
mówił, że jest mistrzem, ale jednak nie. A ja 3 kule schowałem.
No właśnie.
Więc tak, widzowie, właśnie jest, tu jest taka wiocha. Krowy.
Śmierdzi.
Śmierdzi jak. Ale w sumie śmierdzi, ale nie śmierdzi, bo jak to zapach na wsi.
No.
Wiecie, przyjdą jacyś miastowi, to powiedzą, jaki smród. Ale to jest zapach taki naturalny.
No. Kto nie wie, to kurde.
Na pewno wszyscy z widzów kiedyś byli na wsi. Ja to bym chciał mieszkać na wsi.
To też.
Ale jak już bym mieszkał na wsi, to właśnie chciałbym mieć krowy, konie, takie wiesz, o co chodzi.
No.
Gospodarstwo. Tak, ten gościu tu.
No.
Widzicie, na wsi jest całkiem inaczej. Inna. W bloku to wszyscy się wyzywają, podsłuchują, a tutaj daliśmy ten panu na wprost całe drzewo. To nam dał ten 0,7. Chociaż że nikt z nas nie pije oprócz Łukasza. I poczęstował nas fasolką w domu swojską. Poczęstował nas tym herbatką. Tu jest całkiem inaczej. Każdy go częstuje, co nie? Co, noga cię boli?
Tak. No, to nie kurwa piszczel.
Łukasz już rozwalił 6 szklanek.
Tak, kto rozwalił, to rozwalił.
A jeszcze czaj tutaj stali na rusztowaniu, pamiętasz?
No.
Tych dwóch. A teraz już nie ma rusztowania.
Szybko im to poszło.
Co?
Szybko im to poszło.
Idziemy z Łukaszem do sklepu paki. No, ja idę sobie po napój, a Łukasz pewnie po swój napój. Ale ciepło dzisiaj nawet, co? Myślałem, że będzie zimniej.
Też myślałem, no.
A tu tak cieplutko. Co Łukasz powiesz widzom?
No co?
Szukajcie Grzesia.
Szukajcie Grzesia.
Berkę może kurde namierzymy w końcu.
O, właśnie.
Trochę.
Bo Sabina się nie nadaje do życia.
To fajne odcinki były z Berką, a uciekła. Łukasz już zabezpieczony. Łukasz już zabezpieczony w granaty. <laughs> Dwa granaty z tyłu. Stąd jedziemy, widzowie, od razu na następną robótkę. Na mieszkanko. Tutaj panowie pracują.
Przystanek zrobił.
Wołacie, czaisz?
Co?
Wołacie, Łukasz.
Przystanek robią z nią.
Trzeba kogoś, widzowie, kogoś ogarnąć, albo Werkę, albo jak nie, to pojedziemy w rejs i będziemy szukać Grzesia. Może zrobimy jeden dzień taki odcinek dłuższy. Pojedziemy do Czech, bo przecież to niedaleko.
No daleko, ale ja dowodu nie mam.
Godzinka.
<laughs> Haha.
Ale to nie musisz mieć, teraz już nie.
Nie, dowodem się musisz.
Nie, już nie ma granicy przecież.
Tak, ale tak i tak stoją chuje.
No ale i taki odcinek zrobimy, pojedziemy do Czech, mamy godzinkę, to mało. Nie wiem, no coś może, kurde. Wiesz, Czechy też nie są wielkie.
No.
Może akurat się namierzy Grzesia. Dobra, cześć widzowie, jedziemy do Czech, a Grzesiu pod sklepem z dwoma kompanami.
No, <laughs> z cyganami jeszcze to.
No i doi se, kurde. Jeszcze jakby było najlepsze, by powiedział, że nie chce wracać.
No. <laughs>
Jemu tu dobrze i tyle.
Porsche sobie jeździ.
Nie no, widzowie, śmiejemy się, ale coś trzeba zrobić, no bo brakuje Grzesia, jakby nie patrzeć trochę. Jakbyśmy wiedzieli na przykład, że siedzi czy coś, to inaczej. A tak to nie wiemy nic o jego istnieniu. Czy żyje, czy nie.
Ciekawe, czy nam zrobi pani jeszcze herbatę.
Już kurwa lepiej nie.
Powiem wam, że robimy dla takiej pani. 75 lat ma, ale nie wygląda.
No nie.
Normalnie śmiga, chodzi, kurde, biega.
Jeździ autem.
O, autem jeździ, wczoraj autem jechała, a 75 lat ma, abym powiedział, że z 50. Tak, poważnie.
Przedwczoraj.
No.
To sobie łapę rozwaliłem.
Ale co nie? Ja bym powiedział, że z 50, nie dałbym więcej. Po wyglądzie.
Nie no, 60 lat bym jej dał.
Tak?
No, gdzieś tak jest.
Ale strasznie krzykliwa taka.
I śmieszną.
No. Krzyczy, śmieje się z niczego. I tak to widzowie jest, nieraz się przedłuży wczoraj. Ale to też jakby było teraz lato, ciemno do 22 to inaczej. Bo dzień dłuższy by się zdążył, a tak to dzień się kończy o 16 i koniec. Ciemno. I tak to właśnie jest. Koparka jeździ. Chodź tam, idziemy za tego, za busa na chwilę. O, widzicie jaka starta drzewa? Sąsiad zadowolony, będzie miał palenia na 2 lata. On mówi, że on to w parę dni wypali.
No, gdzie?
No, to jest niemożliwe.
To już kurwa to jest niemożliwe, chuja.
Idę. Z bliska wam pokażę, widzowie, ile tego jest, bo tak to z daleka to się wydaje, że mało. Ale tego jest ogrom, ale za darmo mu daliśmy. To wiecie, ucieszony był beleczki do palenia. Widzicie? I on to chce wypalić w parę dni. Chyba w parę lat. Co? Jeszcze raz.
10 ton.
Z 10 ton będzie na spokojnie. Czy to ciężkie tona to jest nic z tego.
Gdzie on to spalił? To 3 dni, kurwa.
Jeszcze chcę mówić, że piłą spaliną lepiej. Chuj, mi się wydaje, że Kaiserem było lepiej.
Kraj jest, kurwa i tyle, nie?
Bo kładziesz tylko, wiesz, ten, dwóch by się sprzedało do Kaisery, bo to trzeba podnosić, ale tylko tak.
No.
A piła spalinowa najedziesz na gwoździa już tempa i ostrzysz i tak cały czas.
No. Ja ze szwagrem kiedyś woziliśmy podkłady, nie?
No.
Gościu miał taką kurwa zrobioną swoją. Ale to kurwa tarcza to jest kurwa była kurwa taka wielka. Tylko
No, bo nieraz robią właśnie, lepiej jak jest dłuższa tarcza.
uważaj.
Co, otwarte jest?
No tam.
Lepiej jak jest dłuższa tarcza, bo nie musisz na dwa razy, nieraz musisz na dwa razy belkę przeciąć czy coś.
No. No nie, mówię ci, tarcza to była kurwa no taka kurwa.
O!
Silnik taki kurwa.
O, piłą chcę to ciąć, chuj.
Gdzie kurwa?
Mówi, że 2 dni i tego nie ma. Niech nie przesadza.
Nie, 3 dni powiedział.
No. Ile to wyciągania tego, wiesz, bo to wszystko teraz pomieszane.
No. Tak.
Później to zanoś jeszcze.
Segregowanie, kurwa, to tamto.
Ja to bym sobie te belki fajnie do palenia wziął.
Że ty masz centralne, kurwa.
Ale mówię, jakbym ten, to belki do palenia klocki, a cienkie to bym sobie na rozpałkę pociupał.
No rozpałkę, no.
Dzwonił do mnie znowu ten.
To.
Co macie się z nim teraz tam?
A, tam.
Bo 3 razy już przekładaliśmy. No co, nie nasza wina.
No kurde. Kogo wina?
A fajnie, co? Byliśmy w hotelu. Widzowie rano, bo tak to zazwyczaj szukaliśmy hoteli i sami musieliśmy gotować. A tak to sobie wstaliśmy rano, szwedzki stół.
Śniadanko, jajecznica.
No, jajecznica, kiełbasa, kurde, kanapki, wszystko co się chciało, to się zjadło. Łukasz się wykąpał, przynajmniej wyspał trochę. Znaczy wyspał. W pierwszy dzień się nie wyspaliśmy, w drugi się wyspaliśmy. W pierwszy dzień mieliśmy twarde łóżka jak kamień.
Twarde łóżka. Ja jeszcze na górze.
No.
<laughs> Sam.
Łukasz miał kurde łóżko podwójne jak małżeńskie. Rozwalił się jak lord. Ale łóżka były tak twarde, że się widzowie nie dało spać normalnie. Ja nie wiem, jak ludzie śpią na betonach.
No właśnie ja lubię spać lepiej na betonie niż na kurwa, takim łóżku twardym, nie?
No. A wczoraj to mieliśmy takie wygodne łóżka, to obejrzeliśmy se. Ograłem go w tych bilarda.
Bilarda. <laughs> No, tak.
Potargał karton i poszliśmy.
Tak. Kto potarga, to potarga.
A wzięli go.
Wzięli. A nic nie powiedzieli.
Nawet jej nie było tej młodej. Bo jak oddawałem kartę, to była starsza jakaś. Ale to i tak nie jest to samo co ten. Niby ten szwedzki stół w ogóle, ale to nie to samo co na wakacjach. Wiesz, lato, bo to cieplutko. Nie myślisz o tym, o robocie, o niczym, tylko wiesz.
No, se kurde.
A teraz trzeba czekać.
Ten.
Nie widzę. Trzeba czekać, widzowie, teraz ile? 6 miesięcy, żeby jechać znowu na wakacje, czy 7?
No.
Co ja będę robił całą zimę?
No, co ja będę robił? <laughs>
A Sabina jeszcze pewnie wróci po zimę. To wiesz, nie jest tak łatwo.
No ja wiem, gdzie ona jest.
Tak?
Na bank tam jest.
Ciekawe, jak sobie kobieta radzi w zimę.
Ale ktoś mi powiedział, tylko nie wiem która. Czy Berka, czy Sabina.
No mówiłeś.
Ale Sabina raczej nie.
Mówiłeś mi to.
Bo Sabina to by poszła do tego Węgrzyna tam na Racławicę. No kurwa.
Na Racławicką.
Na Racławicką. Ja to mówię racy cacy.
Ale ten. Pamiętam, jak przecież Werka tą pierwszą zimę wtedy, co poszłeś siedzieć, to na pierwszą zimę dopiero była bezdomna. Minus 20 przecież ona by zamarzła, gdyby nie ta koza. Przecież my jej przynieśliśmy kozę i palili tam, no pali.
No przecież ja tam paliłem.
No 2 dni, a później cię zamknęli.
Ja tą kozę wnosiłem.
I Grzesiowi oczywiście zawsze przynosiliśmy drzewo, ale Grzesiu był mądrzejszy i zawsze butami palił albo ciuchami i straż miejska i pogo to ten. I policja przyjeżdżała, bo on se szmatami palił. Wiesz, jak to się dymiło?
No kurwa, przecież Biedronka to wszystko to...
No i wszystko na sklep szło.
Teraz akurat sobie nagrywam, bo nie ma chwilowo co robić.
Prawdopodobnie tam jak masz tą kurwa, to co serca badają, to tam zaraz, no, na Sobieskiego, nie?
No mówiłeś mi już, to wczoraj opowiadałeś, czy przedwczoraj, że ona tam jest.
No.
Ale ja bym ją zauważył gdzieś, a nie widzę jej.
No niby się jakimś starszym panem opiekuje, kurwa. Na emeryturze. Pił,
Na pewno się nie ogarnęła Werka. Jak się ogarnęła, to na parę ten i znowu pójdzie, bo ona już jest alkoholiczką po pierwsze, a po drugie ja jej wszywkę wpieprzyłem, chłopie, i no, i na drugi czy trzeci dzień przepiła, no to już chyba wydaje mi się bardziej Grzesiu, jakbym wszywkę pieprzył, to by nie pił.
no wiem, i przepiła.
Przecież u mnie wytrzymał, to taka Werka parę dni wytrzymała i chlała ten, a Grzesiek kurde u mnie 8 miesięcy wytrzymał. Cześć taki Grzesiu, co tak chleje i u mnie 8 miesięcy, 8 miesięcy mieszkał i nie pił. Jak to jest kurwa możliwe?
No, nie, więcej chyba, no.
Właśnie, no,
On mówił, że 10 miesięcy.
gdzieś koło roku niecałego, bo jeszcze przecież był na wakacjach w Ustroniu, później tam 3 razy byliśmy.
No gdzieś tak, no.
I nic. Wiadomo, już pod koniec tam chciał piwko czy coś, ale to wiesz, jedno wypił i potrafił jedno wypić i tyle. A nie, kurde, do, wiesz. A dlaczego on wsiadł do tego auta, chłopie?
No mówię ci, no kurwa, tak
Chciałbym, żeby on się znalazł, bo miał też dużo historii, wiesz o co chodzi.
no.
Opowiadał, by nie wiadomo co on robił, ty się bił z cyganami.
Tak jak ja ci mówię, no kurwa, mi dali, kurwa, że zapytaj się mnie o dowód, powiedziałem, że nie mam, no to dali mi 7 zł, to idź koledze i sobie kupiło, my czekam na ciebie. A ja wychodzę z netto, a samochód odjeżdża, kurwa.
I co, widziałeś go jeszcze w tym aucie, Grzesia?
Nie no, mówię ci, bo ja wychodzimy akurat z netto. Jak idziesz, jak jest ten, nie?
No wiem, wiem.
I skręcasz tą, kurwa, od razu już na główną, nie? No do tego widziałem, kurwa, srebrne auto, kurwa, nie? No myślałem, że to jest ten. Citroen, kurwa, nie?
Dobra widzowie, zostawcie łapkę, suba, kończymy, bo idziemy tam robić.
Siemka.
Następnie widzimy się już niebawem.